Cześć, siemaneczko, ja jestem Znajder i dzisiaj popatrzymy sobie, co robią gracze na moim serwerze. Obserwowanko graczy, drugi odcineczek. Zrobiłem tutaj tak trochę większą kamerkę, żeby zasłonić wam czat, bo mam odpalonego Social Spy'a, a nie chcę, żeby potem się czepiali, że każdy widzi, co piszą. Także no. Wy tego nie widzicie, ja muszę widzieć, bo muszę pilnować serwera, także jest git. Ogólnie to nie posprzątałem sobie w ekwipunku. Zero przygotowania. To nie. Właśnie, swoją drogą. Tak jak już widzicie tą tutaj główeczkę. O. To jest taka jedna z nagród. W formie takiego podpisu. Za najlepszą budowlę, która powinna być. Czy to jest za głośno, czy mi się tylko wydaje? Czekajcie chwilę. Nie wiem, jakoś za głośno mi się zdawała ta muzyka. Mam nadzieję, że... Nie no, mnie słychać na pewno bardziej, bo widzę na OBS-ie, ale... Dla mnie jakoś za głośno to było. Co prawda mogłem to przyciszyć na słuchawkę. <laughs> Debil. Nieważne. Wszystko gra, słuchajcie, po prostu na słuchawkach miałem za głośno. Tak to jest, niestety czasem się zapomni. Dobra. Swoją drogą chciałem powiedzieć, że ocenianie budowli nadal ten konkurs trwa, bo miało być już nagrane wcześniej, ale że zgłoszenia były trochę fałszywe, bo były podane kordy, a nic w tych kordach nie było szczególnego. Albo nie było nic, albo po prostu była taka kupa, że nie było co oceniać. Dlatego jak coś zgłaszacie, to proszę was, dajcie jakieś bardziej rozbudowane domki, a nie takie puste w środku i w ogóle. Bo to bez sensu takie coś, to nie ma co tam oceniać w ogóle.
No. Także zgłaszajcie, bo jeszcze potrzeba nam zgłoszenia, przynajmniej ze 3 zgłoszenia, czy tam 2. Ale żeby to takie były domki bardziej rozbudowane. Wewnątrz szczególnie. Jakieś coś tam bardziej przyozdobione, a nie puste kloce. Dobra, ale przechodzimy do odcineczka. Typy. Do pierwszej osoby, no dobra, niech będzie Natalia. Zobaczymy, co ona robi. Tym razem włączyłem niewidzialność już zawczasu. Nie zapomniałem. Tak jak na poprzednim odcinku. Także tego. Ja sobie bardziej jeszcze ściszę tą muzykę, bo ja w sumie nie potrzebuję aż tak głośno. Tylko mi przeszkadza, jak coś mówię. A dobra, ona co tutaj biega. Jakieś drzewo trochę było. Uuu, szczelo, szkielet. O, nawzajem się biją szkielety. Ciekawe, który wygra. Obstawiam, że ten po prawej. Halo? Halo? No teraz już na pewno, bo ten płonie, a tamten nie. <laughs> Wygrał, przeżył, dłużej żył znaczy się. Bo przeżyć to nie przeżył, ale dłużej żył. O, zombie idzie, ojoj, ale będzie boom. Au. Jej. Na czacie nic ciekawego się nie dzieje. No przed nagraniem to miałem paru takich dekli, którzy się musieli oczywiście powyzywać. Musiałem ich uspokoić. No ale dobra, mniejsza o to. Inw Natalia. To w sumie też mi niepotrzebne. Brakuje mi jednej rzeczy. Słuchaj ta. Tego mi brakuje. Coś jeszcze? Nie, tutaj już nic nie było. Dobra. Inw Natalia. Damy jej tutaj tego, o, proszę ja ciebie, tego. Tego. I ze 4 gąbeczki. Lecimy do kolejnej osoby, patrzymy, co robią dalej gracze. Coś mi się tutaj komendy pindolo.
Klapki kobuta. To niezłe klapki. Ło, tu aż trzech naraz mamy. Ile piecy, ja pitole. Kurwa, jak oni kucharze chyba będą. <laughs> Halo, upiecz tam jest coś ciekawego. Chyba nie zobaczyli. Nieważne. To jest właśnie ten taki trochę gorszy plugin na tego i jak się coś psuje, stawia, to się da na Vanishu to zrobić. <laughs> No. A swoją drogą jeszcze tak chciałem zaznaczyć, że nowy serwer, ten, który już mówiliśmy wcześniej, że będzie, to będzie tak w maju około, tak. Nie wiem, jakoś w środku, pod koniec maja, coś takiego. Chyba że ten się szybciej rozpindoli, to wtedy będzie szybciej, no. <laughs> Ale mam nadzieję, że jeszcze tak szybko się nie rozpindoli. Jeszcze działa. Dever trochę go bardzo uszkodził, ale go... Znaczy... <laughs> Sorry Dever, musiałem to powiedzieć. Ale jeszcze działa, jeszcze udało się go odratować, jeszcze sobie daje radę, jak widać. TPS-ów mamy po 20 na razie, z tego co widzę, tylko ten RAM coś skacze, to nie wiem czemu to tak. Nie mam pojęcia. No, trudno. Dobra. Tu ktoś widzę lawy powylewał, jakiś dzban. Aj tam, aj tam. Dobra. Oni sobie tutaj biegają, te panowie. Oni sobie w sumie tylko biegają, to nic ciekawego się nie dzieje. Halo, zacznie coś ciekawego robić, czy tak nie za bardzo? Bo tak w sumie to nie za bardzo mam po co tutaj siedzieć. Robię tu czwarty dom. Okej. To rób. Jak umiesz, to rób i chcesz. Dobra. No oni też nic ciekawego nie robią w sumie. Tylko biegają w kółko i w to, i w tą, i we w tą. No dobra, no to inw. To lecimy teraz do tego. Zostawię mu jedno to. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj kurde, nie pięć, tylko cztery. O, dobra, niech jest. Kto tu jeszcze jest? Pulpix. Inw. Pulpix. O, ten to nie ma miejsca już tu na nic. To dostanie tylko to. To.
Drzewa mu zapindolę. To już ma. I to. Dobra. Drzewko to tam zemata, może ktoś będzie chciał się poczęstować drzewkiem. Dobra, lecimy dalej. Aha, czekaj, bo jeszcze jeden tutaj przecież był. Zobacz, zapomniałbym o nim. Aby było, nie? Kurde. Biedaczek, cebulaczek. Co by mu to zajebać? Czego on tu nie potrzebuje? Nasion chyba, no na co mu nasiona w tej chwili? Drugą łapę mu włożę. <laughs> Tu. O co chodzi <laughs> z kamera Znajdera? Podpis to jest, panie Janie. Panie Pulpiksie, to jest podpis kamera od Znajdera. Jest nawet opis tego przedmiotu, to jest mój podpis. Może z tego, nie wiem, oprawić w ramkę, sprzedać, kurwa, nie wiem co zrobić. Na pole wystawić, żeby straszyło kogoś, nie wiem, cokolwiek. Ja to bym to wziął i na ścianę powiesił, no ale jak już tam wolisz. Dobra. Kogo my tu mamy jeszcze? Tego typa, to ten. Mamy Naki YouTube. O, ale nie chciałem jego inwentory na razie. No puste inwentory? Czy on ma puste inwentory? Co on kurde robi, że ma tak pusto? Coś mi tutaj nie gro. Co ty robisz, że ty masz tak pusto? O. To chyba nie jest naturalne, bo jak jest naturalne, to tak trochę średnio wygląda na naturalne. <laughs> Dobra. Co ty tutaj masz? Co ty robisz? Tu, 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 tu. Uhu. W portal nie wlatuje, bo mnie tepnie od razu. O, zniknął mi w ogóle. Straciłem go z oczu. O, tutaj siedzi.
Jak ty masz tak, panie, pusto w tym ekwipunku, to ja ci aż, dzieciaczku, kurde... Albo dam to tutaj. Niech nie widzi. Ale ma gałę, jak się patrzy. Przynajmniej teraz ładnego skina masz, człowieczku. Człeniu. Ładny skin ogólnie. Ja bym taki chciał. Dobra. Mamy tu kogoś ciekawego jeszcze? O, coś tu doszło nawet jeszcze. Mateuszka mamy. On teraz dojszedł, czy kiedy? Ta, niedawno. O, coś tu. O, panie, ten to tu ma, kurde, wszystkie kolory tęczy. Ja pitole. To mi się podobie. Ostatnio tutaj byłem, bo ja pamiętam ten tunel. On gdzieś tam prowadzi do jeszcze jakiejś wiochy. No tu jeszcze jakieś chatki są. Ja tu byłem ostatnio, to tu w ogóle było mniej tych owieczków. Teraz to wziął, to rozmnożył także. Ło panie, dobra. Co ty robisz ciekawego? Ty chyba domek budujesz albo nie wiem, rozbierasz. No tak to wygląda, jakbyś go trochę rozbierał, bo tutaj w sumie ściany były i trochę zniszczyłeś. Chyba rozbierasz ten domek albo nie wiem, przerabiasz może, cokolwiek. Nieważne. Tu coś jeszcze jest. O, kogo to? Jaka nora. O, tu jakie chodniczki. Tam jakaś kopalnia, to tam nie idę. Co my tu mamy? A jeszcze jakaś chatka, puchatka. Tam kolejna chatka. O kurde, tutaj to normalnie jakaś osada się rozbudowała. Co tu mamy? Dom Dalwisek. Dalwiseka. No taki, no właśnie taki pusty. No, większość takich domków właśnie, co się zgłosiła, to była w ten sposób, o takie puste, no. Z zewnątrz może i nawet fajne, ale w środku to był dramat. Takie puste jak to. Nie było co zwiedzać w ogóle w środku. Dlatego odcinek został odwołany na razie. Czekamy ciągle na budowlę. Jakieś bardziej rozbudowane. No tam coś jest, tu coś jest. Ja pitole. Pełno domków, tylko wszystkie takie puste. Normalnie miasto się tutaj tworzy nowe.
Ten to ma tutaj niezłe te... Coś jak kurde prawie ten. Mój Devera domek na... Jak to ta gra się nazywała? Conan Exiles, o. O, też taki mamy. Tutaj mamy wejście, tutaj takie kurde jakieś dziwne coś wystające. <laughs> Koniki tu trzymamy. A tu co? Coś tu się albo miało otworzyć, albo nie wiem, tak po prostu. Albo coś rozebrane jest. Dobra, to lecimy dalej. Kogo my tu mamy kolejnego w kolejce? Mamy kolejnego truskaweczka. Kolejną w zasadzie. Co ona tu robi? Jak te kury tam szaleją? Nie no, ale tak poważnie. Ona tak serio? Wchodzi na serwer i tak stoi po prostu? Po co? Ostatnio nagrywałem z Chylasem trollowanie. Tepnęliśmy się do niej oczywiście. Stała dosłownie w tym samym miejscu co teraz. Dlatego to nawet jest ten kobel, bo ja tu dziurę nawet wykopałem, bo tak chciałem strollować ją trochę, że jak wejdzie, to będzie w dziurze. Załatała sobie to chyba koblem i dosłownie w tym samym miejscu tutaj wtedy była, jak teraz jest. I tak kurde stała i też się nie ruszała. No ona po prostu tu wchodzi i nic nie robi. Wchodzi i stoi, jak taki słup. Chyba czas włączyć obrażenia od mobów <laughs> na działkach. To może zacznie się ruszać w końcu. Bo tak jak są wyłączone obrażenia na działkach od mobów agresywnych, no to tak w sumie nic jej tutaj nie grozi. Póki oczywiście czegoś nie uderzy. Bo oczywiście są wyłączone obrażenia od agresywnych mobów na działkach, ale jak uderzysz tego moba na działce, no to tak czy siak on cię będzie bił. Niestety. No, takie życie. Tu jakaś buda, coś tu jakaś farma automatyczna widzę. Trzciny cukrowej. Zacznij się, kobito, ruszać naprawdę. Bo omijają cię ciekawe rzeczy na serwerze, takie jak kocinki, kuźwa. No trudno. Zapomniałem dać Mateuszkowi oczywiście pewnej rzeczy. Podpisika i 4 gąbeczek za odcineczek, że byłeś na odcinku. No i teraz jeszcze ta truskaweczka inw. Damy 4T, 1 ten, 1 ten. Coś pominąłem jeszcze? Naki. Nakiemu dawałem? Dawałem, dobra. Okidoki, to już w sumie 20 minut będzie zaraz. No dobra. Prawie. Także tego. Zgłaszajcie oczywiście swoje budowle. My wciąż czekamy. Może kiedyś uda się w końcu nagrać. Ten VIP też na was ciągle, e-VIP ciągle na was czeka, także nawet jeżeli nie zdążymy tego nagrać, znaczy nagrać, w sensie, że z VIP-em nie zdążymy, e-VIP-em na czas do końca serwera, to ten e-VIP dalej będzie na następnym serwerze, także opłaca się naprawdę. My tam rank nie usuwamy za bardzo. Jak ktoś kupił niedawno na przykład i zaraz na drugi dzień będzie nowa edycja czy coś takiego, to rangi przenosimy, także nie ma się co bać o żadną stratę. Jedyne co stracicie przy nowej edycji to po prostu itemy, bo wszystko zaczynacie od nowa, no ale rangi zostają. Itemy i działki oczywiście, no bo przecież mapa też nowa jest, no tak. Także tego. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, jakiś fajny komentarzyk, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i co? No i zgłaszajcie swoje budowle. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!